Się ogarnę, bo tutaj też muszę wyglądać jakoś, nie zaczesać grzywkę.
No dzisiaj nawet brwi przerzedziłem. No o czym gadamy?
O czym w ogóle dzisiaj ten odcinek?
No ten odcinek z okazji.
<laughs> A, dobra.
<laughs> Odcinek z okazji 1000 subskrypcji.
I jako setny film, dobra. Cześć pany i panewki, witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj odcinek jubileuszowy, ponieważ jest to setny odcinek. Druga okazja, która tutaj się zakrada, to to, że
Że był taki świetny, sławny plan i to już mieliśmy zaplanowane półtora roku temu, że będziemy mieli jednocześnie 1000 subskrypcji i będzie setny odcinek. No i wczoraj weszło, 1000 subskrypcja weszła i dzisiaj wchodzi setny odcinek.
więc
Proste.
prosto i logiczne. Kanał powstał 23 października 2023 roku. Dzisiaj sprawdzałem specjalnie, ile nam czasu to zajęło.
Półtora, no prawie 2 lata.
Prawie 2 lata. No ale mamy 1000 subskrybentów oglądających.
<laughs> W ogóle gratuluję wszystkim tym, którym się te smęty chce oglądać, nie? Naprawdę. Oglądalności trochę i subskrypcji trochę dzięki, szacuneczek, bo dzięki temu chce nam się cokolwiek robić i nagrywać dla was, skoro chcecie oglądać.
No, tworzymy dla Was teraz.
Pochylaliśmy się nad takim czerwonym, małym pierdzikółkiem w pierwszym prologowym odcinku.
Tak, wtedy był.
Snuliśmy jakieś wizje kanału i jakiś zarys tego, co byśmy chcieli motocyklowo sobie porobić. Na polu, nad starą rolką. No i od tego się zaczęło.
Ale to od tego zaczęło się. Był zacny plan. Kupimy sobie dwa pierdzikółka 50 cm, będziemy se szaleć po kwadracie.
Tak. Jedna pięćdziesiątka była, drugą pięćdziesiątkę Grzesiu nabył drogą kupna <laughs> za tysiąc kilkaset złotych w stanie średnio jeżdżącym.
Nie.
Chiński Otis to był, nie?
Gdzie? Ona nie była za 1000, ona była za 850 zł.
Przestrzeliłem, przepraszam.
850 zł to był, tak, Zip Otis 50, który miał problemy z odpalaniem i...
I z utrzymywaniem prędkości jakiejkolwiek.
Tak, no ale po jakimś tam krótkim serwisie, który zresztą tutaj w odcinkach możecie sobie odkopać.
Jechać nie chciało.
Poza tym tutaj może się ukazać link.
No właśnie. Szybka akcja. Bo tak naprawdę ktoś, kto nie śledzi kanału, a chciałby sobie zobaczyć, jak to się tam rozwijało od tego 2023 roku, no to tam mamy cały ten progres, ale w wielkim
Patrzę tylko, czy się nagrywa.
skrócie, tak, rolka czerwona, od której się zaczął prolog, dokupiony Otis, Zip Otis za 850 zł.
Tak.
No i to w sumie miał być koniec. Mieliśmy tutaj robić wielkie wojaże. Grzesiu mówił, że więcej nie potrzeba. Ja tam się wpisuję w każdą legendę, więc nie przeszkadza.
<laughs>
No ale okazało się, że trochę mało, że zjeździliśmy w sumie w jeden sezon wszystko, co można było w promieniu zasięgu 50 cm sześciennych zrobić, zrobiło się nudno.
50.
No i co? I 125. Skoczyło 125.
Tak, wtedy była pierwsza Honda SH.
Tak, Grzesiu nie wytrzymał na 50. On tylko wygląda na twardego.
Tak. A ja mówiłem, a nie, to tylko 125, tutaj zostaniemy.
Więcej nie potrzeba, nie, 125 to jest styka. Kupiliśmy z Kaszub Honda SH. W ogóle pozdrawiamy nowego właściciela.
Tak, to właścicielkę.
No tak, właścicielkę. Jak śledzi kanał, to ogląda, jak ogląda, to napisze, że ogląda i widziała wspomnienie. Mamy nadzieję, że się fajnie Honda sprawuje. Przeserwisowana cała. Wszystko porobione, polatane chwile, no i wtedy wjechało to. Yamaha x-city 125. Żeby było do pary, no bo zaś Grzesiu odjeżdżał już na 125. Potem się okazało, że w Honda SH mała, że większa musi być.
Nie, no bo jak zobaczyłem to,
No bo w sumie faktycznie tam wrażenie było takie, do cyklu miejskiego fajnie, ale jak się wjeżdżał za miasto, to wrażenie było jak na Titaniku, tam I am the king of the world, nie?
no ona,
W ogóle nie było widać kierownicy, nie było widać nic, <laughs> wrażenie jakbyś leciał. Coś jak na Hondzie CB125R Darka.
dokładnie, no taki naked.
To takie wrażenie, że motocykla nie widzisz, nie? No to przesiadka na większe i co by chroniło bardziej od wiatru i wtedy wjechała ta.
I wskoczyła właśnie Honda S-Wing.
No i co? I plan został taki, że zostajemy na 125. Co prawda rodzą się jakieś pomysły, żeby jeszcze do optymalnej pojemności 350, 300, 350 doskoczyć i nie większej, ale na razie się kręcimy w kategorii 125.
Nie dlatego, żeby nas coś blokowało, żeby bo zaraz pójdą pytania, bo was blokuje prawo jazdy czy coś. Nie, nie blokuje. Z własnej nieprzymuszonej woli jeździmy na 125.
No i sprawdzamy, co można z tych 125 wycisnąć, jak można je ogarnąć, żeby fajnie spędzać czas i co ważne, myślę też dla wielu z Was, w jakimś rozsądnym budżecie.
Tak.
Bo zaczęliśmy od budżetu w sumie śmiesznego, dlatego tak, 850 zł i jednej rolki, która już od lat stała w garażu, więc w sumie zaczęliśmy od niczego.
850 zł.
Więc jeżeli ktoś chciałby powiedzieć, że no nie może realizować swojej pasji motorkowej, bo to raczej nie. Ja rozumiem, że dzisiaj każde 100 zł może być na wagę złota, ale powiedzmy wystartowanie z tego pułapu 1000, 1500 zł, żeby cokolwiek kupić do pojeżdżenia sobie w koło komina, to już jest raczej dość realna kwestia.
A. No ale żeby nie rozwijać tutaj za bardzo tematu, to przechodzimy do tematu głównego dzisiejszego odcinka, czyli dzisiejszy odcinek jest to odcinek, który już był zapowiedziany, jubileuszowy, tak?
Jubileuszowy.
1000 subów i setny film, więc dzisiaj wasze pytania, a nasze odpowiedzi.
Q&A.
Q&A, jak zwał, tak zwał.
Q&A.
Nieważne, my jesteśmy polskojęzyczni, więc...
Questions and answers.
O właśnie, questions and answers.
Something like this.
No i co? Pierwsze pytanie, jakie padło, to było od widza Karol Moto. Jakie plany na ten sezon? To z grubej rury od razu zaczniemy.
Czyli krótko.
Czyli krótko.
Jeździć dużo i długo.
Tak. I długo. A żeby rozwinąć temat, no to jeździmy, jeździć będziemy, a na urlopie jedziemy w Bieszczady.
Żeby nie było, że mieszkamy w Krakowie, mieszkamy nad morzem.
Mieszkamy nad morzem.
To może nie robić wrażenia na wielu z Was, bo tak naprawdę takich eskapad gdzieś tam na YouTubie jest dużo, gdzie ludzie z południa dość regularnie jeżdżą po 700-800 km skuterkami, czy w ogóle motorkami 125.
Tak.
Pomijam już te jednostki, które potrafią na 50 pojechać do Chorwacji albo gdzie? Na Nordkap.
Na Nordkap na przykład.
Więc można, oczywiście można. Czas jest limitem, tak? Tak naprawdę czas jest limitem, no bo
No każdy z nas pracuje niestety i tego czasu no, mamy jak na lekarstwo.
no musimy go wydłubywać.
No
Każda niedziela, jakaś tam dostępny weekend, no i część urlopu, którego też nie można w całości przeznaczyć, chociaż w dużej części w tym roku nam się udało to wygospodarować, więc
nasze żony są wyrozumiałe i
bardzo dziękuję swojej małżonce za to, że cię wypuściła z domu.
nawet słów mi brakło mi, że po prostu tak po prostu dziewczyna postąpiła ze mną, że mówi jedź, spełniaj swoje pasje.
No ja w sumie też mógłbym podziękować swojej, ale u mnie chyba sytuacja wygląda inaczej, bo ona się chyba cieszy, że ja sobie jadę.
<laughs> Wszyscy są zadowoleni, ale no to nie znaczy, że nie spędzimy jeszcze tego urlopu ze swoimi żonami.
To jest najważniejsze.
Także po przyjeździe z Bieszczad, tak, i jedziemy ze swoimi rodzinami na dalszy urlop.
Szybkie przepakowanie i wypad gdzieś dalej.
Drugie pytanie też od Karol Moto. Swoją drogą chłopak jest dosyć aktywny na naszym kanale, często pisze komentarze. Ja Was też zachęcam, żebyście też komentowali. Algorytm troszeczkę nas wywinduje wyżej dzięki Wam. Z danych statystycznych dzisiaj, które sprawdzałem, chciałbym Wam powiedzieć, że filmy, które do tej pory wrzucaliśmy, to ogląda tylko 12% subskrybujących, a
Czyli 88% ludzi, którzy oglądają nasz kanał, nie subskrybują.
nie subskrybują kanałów.
Także Jeżeli nic Was to nie kosztuje, a zakładam, że nic nie kosztuje, to klikajcie subskrypcję.
A nic nie kosztuje. Nic. Tak, nam to, no to
Coś tam się będzie pojawiać, a nam to pomoże rozwijać kanał i docierać szerzej.
tak, nam to w jakiś tam sposób pomoże, więc tutaj, jeżeli nie chcecie dostawać powiadomień, że po prostu sami będziecie chcieli wybrać ten czas, kiedy obejrzycie dany odcinek od nas, no to nie musicie zaznaczać dzwoneczka, ale jeżeli chcecie być na bieżąco z naszymi filmami, to wtedy subskrybuj plus dzwoneczek, zaznaczamy wtedy wszystkie,
Tu zapraszamy. Dla Was sekunda, dla nas rozwój kanału.
a dla nas dokładnie,
No bo 88% niesubskrybujących, a oglądających, no to jest full, nie?
no to jest dużo, tak?
Było nam, znaczy w sumie do tego 1000 to tak pełzaliśmy, a moglibyśmy go szybciutko gdzieś tam zorganizować, także jeżeli jakąkolwiek przyjemność macie z oglądania tych materiałów, to
No na pewno teraz kanał na pewno troszeczkę przyspieszy, troszeczkę więcej będzie tych materiałów, mam nadzieję, i jakoś to tam ogarniemy specjalnie dla Was. No ale dobra, wracajmy teraz do pytania. Kiedy zmiana Hondy na Piaggio MP3 lub coś innego? No i tutaj, jak widzę, Karol śledzi nasz kanał. Gdzieś tam już usłyszał w którymś filmie, że jest zamiar właśnie zmiany Hondy na Piaggio MP3. No wchodzi tutaj w grę 400, jeśli już, bo 500 to już za duże bydle. Poza tym też ograniczyłoby mnie to trochę miejscem w garażu, więc 400 jest taka wypośrodkowana, tak optymalna.
optymalna w samym środku.
Poza tym czytając też opinie na forum Piaggio, to między 400 a 500 nie ma dużej różnicy w przyspieszeniu, aż takim, żeby to...
A jest bardziej skomplikowana 500 w serwisowaniu i w utrzymaniu tego, no.
Tak, tam już jest elektryczny wsteczny bieg, no chyba że te starsze, no to one tam nie ten, ale te nowsze, które tam miałyby sens, no to 500, mówię, no elektroniki ma już napakowane, ale
300 z kolei trochę za słaba.
nie, no 300 jest troszeczkę za słaba i bardziej ona jest do miasta, ona jest mniejsza, dużo mniejsza, także to też bym się męczył, no ale w mieście.
Trochę jest za słaba. 300 robi robotę w dwóch kółkach, nie?
Mhm.
W Hondzie NSS, w Fordzie, w X-Maxie 300-350 robią potworną robotę.
Mhm.
Fajnie to jeździ, natomiast jak już się dołoży z przodu jedno kółko więcej, tak te opory toczenia i generalnie geometria tego motocykla powoduje, że te 300 cm to już wcale się nie robi dużo.
No nie, no to jest troszeczkę więcej jak 125, tak? No ja na przykład podziwiam tych, co mają Piaggio MP3 125, nie? No to już chyba wcale nie chcę jechać.
No, może tak być. Może tak być, że to...
Może się mylę, ale to mówię, to żeby tutaj zaraz nie zrobić gówno burzy, więc
No ale skoro rozmawiamy o tym, że 300 to jest trochę za mało, no to 125 siłą rzeczy to będzie za mało. No to jakby nie trzeba się zderzać bezpośrednio z tematem, Sama wyobraźnia podpowiada, że to no, trauma jest dla tego motorka.
tak. Do takiego
Za mała pojemność, po prostu za mała, nie?
Dla takiego fajnego odpychania się, no.
Także kiedy trójka, trójkółka, na razie nie.
Nie, nie, to ten
Na pewno nie w tym sezonie.
w tym sezonie na pewno nie, aczkolwiek są dużo insze, bardziej zaawansowane plany. Może niebawem się dowiecie, w czym leży tutaj pomysł taki.
Pomysł i na czym będzie polegała zmiana. Na razie bez zmian. Na pewno w tym sezonie bez zmian. To znaczy na pewno chcemy zrobić Bieszczady, to nam zajmie taki trip siedmiodniowy, a potem no to już takie doraźne loty weekendowe, gdzie tam się uda.
Tak. Tak.
Natomiast jeżeli jakiekolwiek zmiany motorków, to raczej w przyszłym roku i chyba nie raczej w kierunku trójkółki, chociaż był taki plan, ale raczej ja po swojej stronie na pewno zostaję na dwóch kółkach, natomiast
Nie, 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 nie. Ja również. Ja również też.
no, Grzesiu tu się wahał chwilę, ale nie, raczej także kiedy Piaggio, raczej chyba wycofamy się z pomysłu.
Tak, nie, no bo tutaj chyba raczej nie. Tak. Ja tylko chciałem te Piaggio MP3 z ciekawości. Tak naprawdę, bo wiesz, no ja jestem taki, że nie, ja nie idę po prostej linii, ja idę zawsze pod prąd. Wracamy do...
O rolkach, sprzęgle i wariatorze tu
Porozmawiamy sobie na inny...
gadaliśmy już długo i często, chyba wszystko wiemy na temat tego zestawu w Hondzie S-Wing.
Ile kosztują motory? No może zacznij ty.
No i tu jest fajna zajawka, bo tu w sumie wyszliśmy z tego punktu, wyszliśmy na początku, czyli jaką kasę trzeba mieć, żeby w ogóle cokolwiek zacząć, więc wystarczy niewielka.
Mhm.
To nasze doświadczenie, tak jak zaczynaliśmy, czyli ja z Piaggio Free, a ty z Zipem Otisem, no to był budżet do 2000 zł, tak naprawdę zamykał temat i cały jeden sezon żeśmy sobie na 50 oblatali i fajnie sobie ten czas spędziliśmy.
Tak.
No wiadomo, 50 to są pewne ograniczenia. Powolutku gdzieś z roku na rok zawsze można parę groszy gdzieś sobie odłożyć, ale to ciągle nie są jakieś wielkie budżety, czyli nie mówimy o temacie, że kupujemy kolejny skuter, nie wiem, 125 za 20 tysięcy czy za 25 tysięcy, tylko windujemy się gdzieś grupę, kategorię dalej.
Mhm.
No weszliśmy w 125 i teraz budżety.
Był dylemat, czy idziemy w skutery, czy idziemy w biegówki.
No właśnie. Poszliśmy w skutery i w sumie ja ze swojej strony polecam.
Mhm.
Jeździłem dużym motocyklem turystycznym, jeździłem DL-em K9 w tej wersji GT z kuframi, kilka kilometrów tam zrobiłem, ponad 20 tysięcy kilometrów gdzieś się nakręciło. Dużo, niedużo, są ludzie, którzy tyle robią w ciągu tam powiedzmy dwóch sezonów, a czasami nawet jednego. Niemniej jednak mam dziką przyjemność z przesiadki na 125. To pewnie jakieś kwestie natury psychologicznej, bo Jak masz duży motocykl i super wyposażony, to ciągnie cię do tego, żeby pojechać, nie wiem, do Maroka, do Alzacji, do Portugalii, nad ocean, na Nordkap, a na to generalnie brakuje czasu. I efekt jest taki, że ponieważ nie możesz pojechać do Maroka, to nigdzie nie pojedziesz. Albo się pokręcisz 2 godziny w niedzielę i jeszcze się zderzysz z sytuacją, że nie masz z kim jechać i tak to się kończy. Natomiast 125 to jest zupełnie inny potencjał, bo chcąc pojechać do centralnej Polski z nadmorza, masz swoje Maroko.
<laughs> Tak.
I to jest fajne, bo pozwala to fajnie zagospodarować czas, fajnie spędzać czas, a jednocześnie wracając właśnie do tego budżetowego podejścia do jeżdżenia motorkami, za tą maszynę było zapłacone 4900 zł. W takim stanie, no, do roboty, nie? W sensie do serwisu. Ona nie wymagała jakiegoś remontu, ale wymagała serwisu. Serwis we własnym zakresie.
Dobra, żeby uspokoić tutaj.
Nie, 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 moment. Serwis we własnym zakresie jakieś 1500 złotych, więc w sumie ten sprzęt się zamknął w granicach tam 6000 z haczykiem. Gotowy do jazdy i taki otwierający możliwości na kolejne lata.
Chciałbym tutaj tylko dodać, że u niego serwis to jest tak, że motocykl musi wyglądać jak nowy. To nie jest tak jak u mnie, że przyjeżdża do mnie sprzedający, rozładowuje mi motocykl, proszę, jest zrobiony olej, paski, można jeździć i ja wsiadam i jeżdżę cały sezon. On nie, on musi przejrzeć od A do Z cały motocykl, każdą śrubkę, każdą nakrętkę.
No nie, daj spokój. Daj spokój, co tu zostało zrobione? No lagi, główka ramy, hamulce, wrzucone nowe opony, kontrolowany napęd, ustawione zawory, wymienione filtry. No podstawa.
No tak, podstawa podstaw.
Oleje, filtry. A jeszcze było grzebnięte w zegarach, bo tam mikrostyki zawodziły.
Tak.
No takie, wszystko ma działać, no i wszystko działa. W każdym razie zamknęło się w granicach 6,5 tysiąca, wracając do początku pytania.
Mhm.
Po drugiej stronie, ponieważ zauważyliście, że Grzesiu jest nieco bardziej dynamiczny, na przestrzeni czasu od rozpoczęcia kanału do dzisiaj u mnie był czerwony Piaggio Free i jego zastąpił ten oto srebrny wyjadacz Yamaha x-city 125 i trwamy, czyli jest to drugi motocykl. U Grzesia było motocykl ile?
Zip,
Zip, SH,
SH i s-wing.
S-Wing.
No, trzeci.
No to dobra, no to Grzesiu ma przewagę jednego motocykla nade mną.
No. W dwa sezony.
Hondę S-Wing kupiliśmy w budżecie 4 z haczykiem?
400.
Tak?
4 z haczykiem, więc w sumie z serwisem to były podobne pieniądze.
4400.
Ale w sumie zamknęła się w jakiej kwocie Honda SH?
Wiesz co? 4400 było tam za nią dane, ona już była na gdańskich tablicach, bo ona była świeżo po przerejestrowaniu.
5, szóstka wyszła? Więcej?
Nawet chyba nie.
No to dobra, załóżmy, że można domknąć budżet tak jak Honda SH, możecie sobie wrócić, może Grzesiu wróci linka do tej Hondy SH,
Od zakupu?
żeby sobie zobaczyć, jak wyglądała później po zrobieniu, jak wyglądała, jak wyjeżdżała do nowej szczęśliwej nabywczyni. Czyli jeżeli pytacie, ile kosztują motorki, to za 6 koła naprawdę można się fajnie bawić. Naprawdę grubo już, nie? Bo 50 centymetrów to były niedostatki, ale to był budżet 2 koła. Natomiast 25, i to też nie mówimy o jakichś starych, zajechanych 125 na gaźniku, tylko mówimy już o nie nowych maszynach, no ale to są granice 20 plus minus, nie?
No. To i to też można powiedzieć, że to są też już powiedzmy markowe, tak? Yamaha, Honda, tak? To nie są jakieś tam Chińczyki typu powiedzmy Zip czy Junak, tak?
No tak, no ale
Bo to można jeszcze taniej kupić.
tu mamy 12 rok, tu mamy 9 rok, więc te 6 tysięcy, 6,5 tysiąca to jest taki budżet, który daje Wam naprawdę fajną zabawę. No to jest...
Tak, na kilka sezonów potem macie z głowy praktycznie, bo ogarniesz w tych pieniądzach już jakąś 125, zrobić nawet jej jakiś tam bieżący serwis i masz sezon 2 z głowy, jeździsz.
Więc to by zamykało odpowiedź na pytanie, ile kosztują motorki. Motorki kosztują od zera, jak ktoś Wam chce podarować motorek, który wadzi w garażu, no i mogą kosztować i 100 tysięcy.
No, także nasze są,
Natomiast jak chcemy się bawić budżetowo i fajnie, nasze są w budżetach do 6,5 tysiąca.
znaczy no nie, no były, bo ja,
Były, tak, były na tym etapie, bo potem skoczyła Honda S-Wing, no i ona troszeczkę przebiła, no
no tutaj 6600 była cena wyjściowa, a no ale to też z racji rocznika, tak?
plus serwisy, grzebanie, no to tam siódemka, 7,5 wyszło, nie?
No teraz już trochę więcej, no bo mówię, tam doszły jeszcze różnego rodzaju tutaj jak tak deflektor, kufry, jak widzicie.
No tak, ale to już mówimy o upgrade'owaniu takim powyżej pewnego minimum, które pozwala się fajnie bawić, już jak idziemy w górę, nie?
No to 6600, powiem Wam tak, 6600 za nią zapłaciłem, plus przerejestrowanie, ubezpieczenie i tak naprawdę ona była po serwisie olejowym od sprzedającego.
Plus jakiś podstawowy serwis.
Tamten sezon żeśmy dokończyli już S-Wingiem. No a w tym roku no to już był taki grubszy serwis, dosyć, znaczy jeszcze ten serwis w sumie trwa, bo jeszcze opony zostały do wymiany.
Zamykamy pytanie, ile kosztują motorki.
Dokładnie. Kolejne pytanie, czy wymieniałeś olej w przekładni i jaki olej zastosowałeś?
No to teraz tak. Tu to są akurat dwa różne tematy, bo Honda ma inaczej, Yamaha ma inaczej, więc tutaj możemy Wam na ten temat coś powiedzieć. Ja już jestem po wymianie w oleju w przekładni i serwisówka z 2012 roku mówi, że olej do przekładni ma być hipolityczny, czyli 85 W90. I taki olej jest tutaj zastosowany w przekładni. Wiem, że chodzą informacje po internecie, żeby lać tam olej silnikowy. Jest to też prawda, ale nie w tych modelach. Prawdą jest to, że te nowe już Hondy SH, czyli te ze start-stopem, to już chyba powyżej 2013 czy 2014 roku one wchodziły. Tam, tak strzelam, bo dokładnie nie pamiętam. One mają w serwisówce faktycznie, że do przekładni można lać olej już silnikowy. Ale tu w S-Wingu i w tych wcześniejszych Hondach SH normalnie lejemy olej hipolityczny, czyli tak zwany Hipol 85 W90. I taki jest u mnie zastosowany.
Yamaha w serwisówce ma <clears throat> zapisany olej silnikowy. Normalnie motor oil o takich właściwościach jak lejesz do silnika. I u mnie wymiana oleju w przekładni odbywa się za każdym razem, kiedy wymieniam w interwale olejowym olej w silniku, wymieniam też w przekładni. Tam wchodzi 210 cm sześciennych oleju, więc to w sumie z tej nadwyżki, która zostaje we flaszce, spokojnie można wymienić. Procedura na rozgrzanej skrzyni to jest kilka minut, to jest żaden problem.
Żaden.
I zawsze ten świeży olej tam się zawsze się obraca i wiadomo, że te właściwości smarne działają i motocykl się nie zużywa.
Mhm.
Ta informacja była taka trochę dziwna, bo jak dotarłem do tej informacji na początku w serwisówce, to właśnie zakładałem, że bardziej właśnie ten olej hipolityczny i szukałem gdzieś po internecie informacji i serwisy donoszą, że nie, że olej silnikowy normalnie jak najbardziej, ale z drugiej strony w silnikach motocyklowych przecież skrzynia biegów jest smarowana tym samym olejem, bo to jest ten sam obieg oleju. Zasila sobie skrzynię biegów w sensie smarowanie. No i to działa, no po prostu działa, nic się nie dzieje i tak zamykamy olej.
Także temat mamy zamknięty. Teraz tak, jakie plany, kiedy wymiana, ile kosztują, wymiana, 1000 subów, jak do tego doszło? Kto to wie? <laughs> No jakoś doszło.
Jakoś doszło samo, trochę po grudzie.
No, pod górkę było trochę starań tutaj i krwawicy naszej.
Trochę nie chciało wejść te 1000, ale wyszło, no teraz już z górki.
No wyszło. Teraz będzie z górki, teraz będzie YouTube nam trochę nam sprzyjać będzie, bo po osiągnięciu tego 1000, tak jakby YouTube w jego rekomendacji jest też, żeby nas troszeczkę podpromować, żeby on na tym zarabiał, nie?
Ale YouTube YouTube'em, cała siła w Was, w YouTubie oczywiście w jakimś sensie też, ale tak naprawdę niech tylko połowa tych, którzy nas oglądają, gdzieś tam strzelą subika, to algorytmy zadziałają w sposób właściwy, jeżeli macie przyjemność w tym, żeby patrzeć na nasze krzywe mordki i słuchać naszego ględzenia i popatrzeć, gdzie tam się przemieszczamy i co robimy, to subik i będziemy z wami częściej.
Tak. Dokładnie. A my dzisiaj chilloutowo.
Kawusia albo herbatka, nie, kawusia nie, bo mówi, że już wypił.
Nie, ja już jestem po.
Porzeczkę może.
No to po porzeczce. Żegnamy się z Wami i zapraszamy do kolejnych odcinków.
Do zobaczenia.
Pamiętajcie o subskrypcji kanału, bo to nam na pewno pomoże. Obserwujcie nas. Dodatkowo tutaj na dole się wyświetli link, bo jest też na TikToku Adventure 125, więc relacje z naszych wypadów będą na TikToku oraz tutaj na kanale YouTube'owym. A więc
I tym optymistycznym akcentem do zobaczenia w trasie i gdzieś może na jakimś przejeździe kolejowym.
lewa w górę.
Któryś z naszych widzów się przyznał, że gdzieś się mijaliśmy. Jak gdzieś nas rozpoznacie w trasie, to nie wahajcie się nas zatrzymywać, nawet zatrzymamy się, zbijemy piątkę i lecimy dalej.
Tak jest. Pozdro.
Tymczasem